Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Dawid M Mapper, a to jest już chyba piąta moja próba nagrania tego przeklętego filmu. <clears throat> Ale no cóż, witam was w takim filmiku nagrywanym tak bardzo na szybko. No i cóż, może bez owijania w bawełnę, nagrywam ten film, ponieważ chciałbym wam pokazać jedną rzecz. Jak widzicie, już jutro minie szósta rocznica założenia mojego kanału. No tak, w sumie co na razie mogę powiedzieć, no dziękuję panu wszystkim, którzy są ze mną od, tamty, od tamtego czasu, zarówno tym, którzy może jakimś cudem pamiętają jeszcze ten przeklęty film. E, e, z czwartego listopada dwa tysiące trzynastego, Jesus. Aż właśnie do dzisiaj, w zasadzie, że od tych sześciu lat mniej lub bardziej regularnie publikuję te filmy. E, mianowicie tak, jeszcze kolejna rzecz. Ci, którzy oglądali i byli na tych dwóch live'ach, najpewniej wiedzą, bo, że wspominałem o tym, że będę przeprowadzać dosyć gruntowną zmianę, moje, zmianę mojego kanału. Um, w każdym ra-, w każdym razie na razie nie będę jeszcze więcej zdradzać, ale w każdym razie pierwsze ogólnie, cały czas trwają nad tym pracę. I pierwsze ogólnie szczegóły podam wam, myślę, w tym tygodniu, dlatego że niestety z przyczyn ode mnie niezależnych w tym oto okresie nie będę miał niestety dostępu do komputera. W związku z tym no niestety nie będzie jak. Ale wtedy wam już, myślę, bez problemu podam pierwsze informacje i tym, i tym podobne. No i tak, w zasadzie najważniejsza rzecz tego filmiku, czyli to, że skoro to jest już szósta rocznica, stwierdziłem, że zorganizuję specjalne Q and A. Bo Q and A dawno nie było na moim kanale zresztą. Próbowałem już parę, próbowałem już parę razy robić jeszcze Q and A, ale nawet ostatni raz to chyba było chyba rok temu, jak jeszcze Google Plus istniał, o Boże, jakie stare czasy. W każdym razie, no to tak, po prostu zadawajcie pytania pod tym odcinkiem, tylko prosiłbym, żeby to były w miarę normalne i ogarnięte pytania, bo tak to nie będzie sensu robienia w ogóle czegoś takiego Q and A. Więc, no cóż, po prostu zadawajcie pytania pod tym, pod tym filmikiem. Myślę, że na czas na pytania będzie do niedzieli siódmego lipca. I wtedy po prostu nagram film z odpowiedziami. Najprawdopodobniej też niestety będę musiał go wrzucić tutaj. Natomiast postaram się coś wykombinować, żeby może go tutaj wcisnę, ale nie obiecuję, żeby było. Dlatego najlepiej odpowiedzi spodziewajcie się wtedy. A na razie myślę, że daję, daję wam czas do siódmego lipca, może ewentualnie do ósmego, zobaczę jeszcze, ale przyjmijmy, że do siódmego, żebyście do siódmego lipca, do niedzieli włącznie e, zadawali pytania. No i myślę, że ja wtedy już e, w poniedziałek nagram. Myślę, że już w poniedziałek wtedy nagram e, po prostu, nagram, od, nagram odpowiedzi na te pytania. Mam nadzieję, że, także no cóż, to chyba tyle, co chciałem powiedzieć. E, Liczę na was i na to, że na jakieś ciekawe pytania od was. Mam nadzieję, że No mam nadzieję, że się po prostu wykażecie. Bo tak naprawdę wydaje mi się, że minęło tyle czasu i tyle wydarzeń się przytoczyło przez ostatni czas, że myślę, że możecie, że myślę, że może trochę się tego nazbierało. Zwłaszcza, że może trochę rzadko wrzucałem filmy, ale mam nadzieję, że to tego nie przekreśli. Um, a no cóż, um, to tyle ode mnie. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. I w ogóle wow, za piątym czy tam szóstym razem udało mi się w końcu nagrać ten cholerny film. <laughs> W każdym razie, <clears throat> dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. E, dziękuję za to, że, e, dziękuję wam za to, że już w zasadzie budujecie ten kanał od tych sześciu lat. I jestem troszeczkę chory, także, także moje składnia zdań, umiejętność mówienia to jest po prostu... E. I w zasadzie, no cóż, no dziękuję wam serdecznie. Zadawajcie pytania, czekam do siódmego, do siódmego lipca. No i cóż, dzięki wam serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Czekajcie na dalsze informacje odnośnie e, zmian na kanale, bo mam nadzieję, że go w końcu trochę rozruszam. I że te moje dwieście subskrypcji, i mam nadzieję, że nie, moja liczba widzów nie będzie rosnąć w stylu dwieście w przeciągu siedmiu miesięcy. <laughs> Także no cóż, no dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie po raz kolejny. No i trzymajcie się. Na razie. No i cześć.